Zagramy w grę pod tytułem Znajdź Rohańczyka. Eee, każda z marki musi wystawić najlepszego, najlepszego wywiadowcy od siebie. Według was. Jednego. Kogoś, kto najlepiej umie się maskować, kryć w terenie.
Nie mam takiego...
No, to jest najlepiej.
Ja jestem widoczny.
A ile mamy czasu, żeby się ukryć?
Ja też. Jestem na czarno.
Mm, po dziesięć minut. Nie, mniej troszkę.
A teren jest nieograniczony?
Teren jest ograniczony do gwizdka. W momencie, kiedy zagwiżdżę, masz się ukryć. Masz już być ukryty, jasne?
A, czyli biegamy, biegamy tak głęboko w las ten.
Mam pomysł. Mam się
No i szukacie dla siebie kryjówek. Więc y, zaczyna wasza marchia, Marcin.
Bo jedna Jaką masz pod spodem? Brązowe. Myślisz, że to było drzewo.
Marcin proponuje, żebyś ty się skrył.
Okej.
Więc uwaga, start! Wszyscy zamykają oczy!
I mamy go znaleźć.
Zamykamy oczy!
I mamy go później znaleźć, tak?
Zamykamy oczy! Zamykamy oczy! Nikt nie patrzy, zakładamy kapturki na głowę.
A jak ktoś mnie uderzy w twarz, to jak nie będę...
Operację?
O, o, już jest blisko, jest już blisko, poczekaj. Otwórz jeszcze raz. O, o, jeszcze, jeszcze, mrugaj, mrugaj, mrugaj. Dobra, popatrz w górę, w górę, w górę, w górę. O, widzicie tu.
Film. Ja. Ty, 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 ty.
O, chyba coś.
Tak, tak, już wychodzi. Czekaj.
Już jest na tym.
Czekaj, otwórz oko.
W spojówce, czy jak ktoś tam nazywa.
No, gruczole łzowy.
A, gruczoł łzowy.
No już.
Bingo!
O, no, nakręciłeś? Dobra, ewentualnie możemy dać replay.
Waszym zadaniem, jako uciekinierów przez granicę albo przez linię wroga, waszym zadaniem jest przekradnięcie się na drugą stronę.
Przekradnijcie się?
To jest ten prywatny.
Tak, przekradnięcie się, ale, ale w momencie, w momencie, kiedy zostaniecie zauważeni, możecie, możecie zostać złapani mimo wszystko. Znaczy w momencie, kiedy zauważą was strażnicy, mogą rozpocząć, rozpocząć za wami pościg. Wtedy jest gwizdek, nikt już nie przechodzi przez granicę, bo jest wszczęty alarm, a, i tylko ucieka, ucieka się, i tylko ten, kto jest, znajduje się za granicą, jest zauważony, musi jak, jak najszybciej uciec. Eee, powiedzmy, gdzie powiedzmy, jakoś tak w miarę daleko, do, uciec i dobiec do latryny.
Do latryny?
Tak.
Gdzie jest latryna?
No to jest jakieś trzysta metrów stąd.
Gdzie? W którą stronę?
Najwyżej. I w tym cza- i w momencie, w momencie, w którym, w którym jest gwizdek,
Tam. Dobrze, że jestem strażnikiem.
A ty go gonisz.
to ci, którzy są przed granicą, zostają, a ci, którzy, ci, którzy są za, grani- za granicą, starają się uciec przed,
Gdzie z tego? Ale mogę w biec.
A jeśli ktoś, ktoś zostanie zauważony przed granicą?
przed...
To wraca, to ma, to ma, to jest mówione, że jesteś zauważony i wracasz, wraca po prostu, aż wszyscy zostaną znalezieni.
A jak?
Tutaj po drugiej stronie?
Znaczy, wszyscy, jak gramy?
Tam przy latrynie.
Wszyscy się przekradną?
Ale odkąd jest ta brama?
Nie, wystarczy, że jedna osoba z was przekradnie się zupełnie niezauważona. Wtedy, wtedy e, wy wygrywacie, a celnicy przegrywają, jasne?
Tak.
Dobra, to teraz lecicie, e, się, staracie być się niezauważeni. W momencie, kiedy jesteście zauważeni, biegniecie, jest, jest wszczynany alarm. Ci, którzy są, ci, którzy zostali zauważeni na granicy, mają,
Ale nie.
A celnicy tylko na tej drodze chodzą.
muszą, tak, muszą przebiec jak najszybciej zauważeni i przekraść się na drugą stronę. W momencie, kiedy jesteście po drugiej stronie, jesteście bezpieczni.
To nie.
Okej?
Okej.
No to biegniecie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów w
A mogę to zdjąć?
A ten teren prywatny tak tam można?
las. Nie, nie możesz. Nie. pięćdziesiąt kroków w las.
No dobra, to my się
A
Dobra, cześć.
zostawiamy.
celnicy, rozstawcie się tu dobrze.
I od skrzyżowania dokąd?
Dobra, to idę tam.
Tak, do tabliczki jest e, prywatny teren.
Aha, to oni są tu wtedy.
Aha. Ale możemy tutaj przewieźć, tak?
Tak, na drugą stronę drogi. W tej będą ci biegli, a na tą nie mogą ci przejść.
Stój, Patrycja!
Mhm.
I?
Ej!
Marcin, widzę cię.
Panowie, niżej w tej trawie, czołgać się! To?
Powinniśmy...
Zauważyłyśmy go!
Nie!
Ile razy cię wołałam, że cię widzę?
A ile razy ci nie słyszałem? Uważam, że to powinno być robione w nocy.
Jesteś głuchy.
Takie wyjście w nocy, nie? I granica. Z latarami i tak dalej, wiesz.
Rafał jest tutaj!
To dalej. Daj chwilę.
Widzisz kogoś?
Tam jest ktoś, tylko nie wiem kto.
Kurtka.
Jak będziesz wiedziała kto, to jest zatrzymane.
W nocy mówię najlepiej.
Ja się już nie cofać.
Meksykaniec by w nocy przez granicę nie przechodził. Znaczy w dzień.
Ej, Kasia, patrz tam, bo może się poruszy.
Dobra.
Widzisz kogoś?
Ale jedziemy samolociki.
To jest niemożliwe, żeby tak, że to w nocy musiałoby być.
No.
No.
No to dzisiaj w nocy idziemy chyba, nie?
Idziemy? To będzie fajnie, tak?
No.
Idziemy dzisiaj w nocy na to? No fajnie, że...
No
Idziemy dzisiaj w nocy na to? Idziemy.
Że fajnie, że właśnie. Właśnie, na granicy z trzema strażnikami to jest tak nie bardzo.
Chyba, że będzie zaczynało tamtą stronę. Z tej strony na tą by było łatwiej.
No dwie są tylko, dwa są teraz tylko.
No teraz, teraz dwa.
Teraz. Patrz.
Spójrz, przecież tu w, w tych się można zabawić.
I tak, rzeczywiście, i nikt cię nie
Masakra.
No.
zauważy.
Boże, ci mój
Tak, i co potem?
A ja mam taki...
Tutaj jest pięć metrów wolnego. Zanim dobiegniesz, to dawno cię już...
Zauważam.
Śmiech przez...
Śmierć przez...
Tylko...
Śmierć przez lewą stronę.
O ty, bezczelny.
Ty.
Panowie, nie po ramieniu.
A co ty też chcesz?
Nie, ja nie chcę.
Tak.
Zwiedzać gejuchy. Pobawcie się sami ze sobą. Ja cię odsłoń ich, żeby było dobrze widać. Mirek...
Ej, to na pewno jest nagrywane.
Mirek kręci...
Koniczyny znalazłam, znalazłam.
Mirek kręci harcerzy.
O, proszę. Pięć punktów.
Trzy.
Trzy punkty za koniczynę?
No.
Trzy punkty za to nie jest.
Ej, gdzie Sebek poszedł? Dlaczego on tam pobiegł?
Położymy tam.
Tu.
Trzeba tak? Powiedzieć, kto idzie. Jeszcze coś.
I...
Geju. Palu ty.
Broń.